Witam, witam. Z tej strony Tryb Rzeźnika. Dalsze przygody z wymianą końcówek wtrysków z tak zwanymi rozpylaczami paliwa we Władimircu. Mam tutaj już wymienioną końcóweczkę i już Wam pokażę, co się zmieniło. Wtrysk zaczął wydawać zupełnie inny odgłos. Typowy odgłos dla zdrowego wtryskiwacza. I zmniejszyło się naciśnienie. Spadło ciśnienie. Spadło do 130 kg na centymetr kwadratowy. Więc co? Trzeba będzie wtrysk wyregulować. Oczywiście miałem go rozebranego. Wyczyściłem wszystko. Wypłukałem. Wymyłem. Pokażę Wam teraz. Ja mam już tu wszystko przygotowane. Wypopuszczone. Jak regulujemy wtrysk. Śrubeczka kontrująca. Mam już ją popuszczoną. Śrubeczka kontrująca. A tutaj śrubokrętem dokręcamy albo odkręcamy. Dodam, że wtryski na starych końcówkach miały wyższe ciśnienie. O, zobaczymy. Teraz powinno być ciśnienie podskoczyć. Wkręcając zwiększamy ciśnienie. Odkręcając zmniejszamy. No i teraz będziemy patrzeć, przy ilu kilogramach nam otworzy przepustnica. Iglica, przepraszam. A ciutkę jest chyba za dużo, bo jest 180 gdzieś pokazuje. Więc minimalnie, minimalnie popuścimy. No i patrzymy, co się dzieje. No i teraz by było idealnie. Tym sposobem kontrujemy nakrętkę, skręcamy wtrysk, no i możemy montować. Mam nadzieję, że te filmiki, które nagrywam, zobrazują co po niektórym, jak to wszystko wykonać, jak to wszystko wygląda. Także jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego.
Nic, co po prostu nie jest się w stanie samemu wykonać. Także pozdrawiam. Do zobaczenia na filmiku, w którym będę odpalał Władimirca. Chciałem zaznaczyć, iż zakładając nowe końcówki, od razu powymieniam filtry paliwa. No, żeby już miały zdrowe, zdrowe paliwko. Nie wiem, kiedy były ostatni raz wymieniane. Władimirca posiadam niedługo. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.